W tym czasie były wypadki, ale na, w prasie pani się nie dowiedziała. Były pewne zadrażnienia zawsze między robotnikami a nadzorem i na inną historię. Ja pamiętam, jak z moim kierownikiem przy budowie podeszliśmy pod budynek muru, gdzie murarze pracowali i nagle cegła otarła się o ramię mojego przełożonego kierownika, która niechcąca z góry spadła. Na tym budynku wyciągano żelazo, pręty zbrojarskie, pękł cały do góry dźwigiem i te żelazo się wysunęło i spadło na dół. Nie mogłem się dowiedzieć, czy zabiło kogoś, czy nie. Zamknięta była budowa, bez wstępu, inne historie. Na, na, temat, na te tematy wtedy w ogóle prasa nie mówiła. Tak samo jak nie wiem, czy z tą cegłą dla kierownika budowy był problem, czy to cegła spadła sama, czy były no właśnie te napięcia społeczne w pewnym sensie. No.